Witajcie w nowym filmiku, w nowym vlogu. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze, że jesteście zdrowi. Chyba dawno się nie witałam z wami z auta, ale właśnie przyjechałam do lekarza na kontrolę. Także już jestem na miejscu i zostało mi jeszcze chwilę czasu i chyba pójdę poszukać jakiejś piekarni, bo oczywiście jestem na czczo, żeby w razie czego zrobili mi badanie krwi. I pójdę poszukać właśnie piekarni, żeby coś sobie kupić już później, bo ja zawsze po oddaniu krwi jestem bardzo słaba. Jestem taka zamroczona, więc już wiem, co się będzie działo. Nawet mam samą już wodę, więc jestem przygotowana. Fun fact o Niemcach, nie wiem, czy wiecie, czy nie, ale Niemcy są punktualni, nienawidzą się spóźniać i nienawidzą, jak ktoś się spóźnia. Więc tutaj jak jest 5 minut spóźnienia, to oni dostają szału i dostajecie upomnienie, że nie wolno się spóźniać. Ale to, że czekacie na lekarza potem przykład godzinę, to już jest ok. Ważne, żebyś ty jako pacjent się nie spóźniał. Albo gdziekolwiek, gdziekolwiek. Zawsze są punktualni na czas. Jak wiecie, nie mam rzęs, więc dzisiaj będę mieć jeszcze rzęski. Także taki poniedziałek. W sumie taki do ogarnięcia, taki organizacyjny bym powiedziała. <laughs> Okej, lecę. Halo, guten Morgen.
Hier wird nicht fotografiert, ne?
Nie, nie.
Ja.
Pani nie była zbytnio miła. Jeszcze się pytała, czy robię zdjęcia. Powiedziałam oczywiście, że nie robię żadnych zdjęć. Nie. <laughs> No ale właśnie tak to jest. Bardzo mnie stresuje tutaj nagrywanie czegoś w sklepie, czy właśnie jak widać w piekarni, czy jakichś fajnych rzeczy, czy żeby jakiś taki fajny był klimat, jakiś vibe. A zawsze dostaniecie opierdol tutaj dosłownie. Nic nie można tutaj robić, po prostu pozwą was do sądu i tyle. Więc mam bułkę, kosztowała 4 euro. 4 euro i 5 centów. 4 euro. No dobra, ale jest duża, więc najem się. Na pewno później idę ją zanieść do auta, bo przecież nie będę latać z bułką. Także Niemcy to stan umysłu, dosłownie stan umysłu. Do zobaczenia później. Okej, więc ja już po pobieraniu. Zobaczmy. Wow. Plaster mi się zawinął. Bluzkę.
Muszę mi się pić chce. O. A szczęście nie bolało i w sumie nie czuję się jakoś źle. Była bardzo sympatyczna pani i się pytała: Boniu, ty jesteś bez śniadanka, prawda? A ja mówię, no tak. Ona, ojojoj. A ja mówię, no ojojoj, no. Mówię, kupiłam sobie bułeczkę. <laughs> Ona super. <laughs> Co mnie tutaj ten plaster tak ciągnie? Taka bułeczka. Bułeczunia z serem, majonezem, szynką, ogórkiem. Smaczna. Dobra, powoli się zbieram na rzęski.
Znalazłam coś, co porwie mnie. Starą drogą nie chcę wracać, myślą ściągnij mnie.
No.
Właśnie wróciłam z miasta i chciałam wam pokazać, co sobie kupiłam. Mogłam poszaleć, bardzo dużo rzeczy mi się podobało w Primarku, ale no niestety, no wiecie, no trzeba czasem się ogarnąć. I mają też takie ładne torby. Myślałam, że to da mi pani papierową, ale dała mi taką. Oczywiście płatną. Nie wiem, czemu opowiadam o torbie, ale fajna jest ta torba nawet na zakupy wielorazowego użytku. Więc tak, pierwszą i najważniejszą rzeczą jest ten płaszcz misiowy. Nie wiem, czy go dobrze widać w aparacie. Misiowy płaszcz. Pokazywałam Wam go w sklepie i miałam dwa do wyboru, ten albo tamten skórzany, ale tamten skórzany, wyobraźcie sobie, kosztował 60, bez kitu, 60 euro. Gdzie w Zarze są takie płaszcze. Ostatnio miałam piękny płaszcz szary z Zary, ale go odesłałam, bo był trochę za duży, który kosztował 65 albo 67 euro, ale to jest Zara, a to jest Primark, więc troszeczkę podrożało w Primarku, rozumiem. Mają też teraz fajniejsze rzeczy, nawet mi się wydaje, że nawet też podbili jakościowo, jeśli chodzi o rzeczy, więc ja jestem in love w tym płaszczu. Jak to pokazać? Jest taki długi, naprawdę super się prezentuje, ma kieszenie, jest oczywiście cieplutki, misiu. Ja zawsze chciałam mieć takiego misia i niestety był tylko czarny, więc wybrałam czarny, ale jakby był brązowy, bo widziałam, że dziewczyny też miały brązowe, ale już ich nie było, więc pojadę do innego Primarku i poszukam brązowego, ale naprawdę jest świetny. On kosztował 42 euro, więc super cena. Zawsze chciałam mieć taki płaszcz, ale było mi zawsze szkoda kasy, one były bardzo drogie. Ja ogólnie bardzo długo żałowałam sobie na płaszcza, a w tym roku stwierdziłam, że nie mam płaszczu, nie mam się w czym ubrać, nie mam takich klasyków, których potrzebuję jak zwykle, więc zanim coś kupię, zanim zapłacę, to myślę, jak to ubrać, jak to będzie pasować, więc moje stylizacje, ogólnie mój strój ubierania się jest bardzo nudny, bo potrzebuję basiców. Myślę, że jeśli uzbieram sobie takie basiki w basicowych kolorach, to wtedy będę mogła szaleć ze wzorami i z jakimiś kolorowymi rzeczami. Jeszcze podobał mi się szalik, oczywiście z niego zrezygnowałam, ale teraz o nim ciągle myślę i żałuję, że go nie wzięłam. On kosztował tylko 8 euro, więc mogłam sobie go wziąć, więc następnym razem wezmę sobie też biały szalik. I nie chcę mówić oczywiście, jaki on jest cieplutki. I tamten skórzany też był cieplutki, bardzo od środka, ale on miał przykrótkie rękawy, więc ja rękawy miałam tak i nie był tak wygodny jak ten. Ten jest chyba 2XS rozmiar, nie, XS i naprawdę jest super oversize'owy. W sumie jeśli chodzi o ciuchy, to tyle. Kupiłam sobie jeszcze taki kominek.
Do zapalania. Jest bardzo piękny, estetyczny. Pokażę Wam mój stary. Mój stary kominek, ostatnio go czyściłam, bo już chciałam sobie zapalić. Brzydki, taki zwykły, biały, a ten się bardzo ładnie będzie prezentował u mnie z moją dekoracją. W moim stylu jest bardziej, on kosztował 5 euro, także super. Kupiłam jeszcze opakowanie na szczoteczki, bardzo mi brakowało tego. Kosztowało euro 50, super na wyjazd, super do kosmetyczki, bardzo przydatna i ważna rzecz. I ostatnie patyczki, takie że szpicu, one są fantastyczne, czy do pracy mojej, czy do makijażu, są zarąbiste. Ogólnie u nas w Rossmannie są drogie, bo kosztują około 3, 2, 3 euro, a tutaj zapłaciłam euro za 80 patyczków, więc mega, mega deal. Mogłam ich wziąć więcej, ale sobie zawsze mogę skoczyć i mam na miejscu. Także to tyle z moich zakupów. Poszłam do Zary, bo chciałam kupić sobie szpilki, ale nie było szpilek, ale były za to w Mango. Już je Wam nie pokazywałam, bo mi się bardzo podobały i kosztowały 45 euro, to wydaje mi się, że wcale nie tak dużo jak na szpilki. Ja niedługo mam urodziny, więc wydaje mi się, że chciałabym po prostu się tak odwalić. Nie mam tutaj szpilek, w ogóle tu za granicą nie chodzę w szpilkach. Wszystkie moje szpilki zostały w Polsce. Ja ogólnie przestałam kupować takich butów, bo ponieważ mój przyszły mąż nie zabiera mnie na fancy dancy restauracje. Zazwyczaj jak idziemy, to idziemy do jakiejś włoskiej knajpy i jakoś wtedy nie czuję vibe'u, żeby się jakoś fajnie odwalić, ale chciałabym mieć takie fajne, fajne szpileczki, takie akurat, wiecie, dancy, dancy. Także to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie.